Czy wiesz, że będziesz miał dzisiaj gości? Lepiej zostań na chwilę, aby się dobrze przygotować. Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem, uczcie Bożego Słowa. Moi drodzy, cieszę się, że możemy się ponownie spotkać przy Bożym Słowie, przy tym stole Bożej mądrości. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Zachęcam, mobilizuję do tygodniowego postanowienia, do tego, abyś codziennie przychodził, przychodziła tutaj do tego stołu Bożego Słowa. Tylko ten tydzień. Nie myślimy o następnym pod tym względem, ale skupiamy się na tym. Kilka dni dasz radę, o to pragnę się modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Ty bądź we mnie siłą mojego chcenia, pragnienia i działania. Ty umacniaj moją wolę do tego, abym przychodził tutaj na ucztę przed śniadaniem, na codzienne rozważanie Bożego Słowa. Duchu Święty, napełniaj serca tych, którzy otwierają się na Boże Słowo. Działaj w nich swoją łaską, niech Boże Słowo staje się dla nich coraz jaśniejsze i coraz piękniejsze, chociaż jest wymagające. To prawda, Boże Słowo jest wymagające, ponieważ prawdziwa miłość, która jest najpiękniejsza, najczystsza, nieśmiertelna, jest wymagająca. O tę miłość trzeba dbać, trzeba ją pielęgnować, trzeba ją chronić, trzeba o nią walczyć. I dlatego jest tak wymagająca i dlatego jest tak piękna i szlachetna. Duchu Święty, niech Twoja łaska działa w moim sercu, niech działa w sercach tych, którzy uczestniczą w tych naszych spotkaniach na uczcie przed śniadaniem. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Gdy Jezus mówił, pewien zwierzchnik synagogi przyszedł do Niego i oddając pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i włóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Bo sobie mówiła, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Usuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Gdy Jezus mówił, pewien zwierzchnik synagogi przyszedł do Niego i oddając pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i włóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Moi drodzy, popatrzmy tutaj na bardzo ludzką postawę Pana Jezusa. Przychodzi do Niego bardzo ważny człowiek, zwierzchnik synagogi. Oczywiście każdy z nas jest równy co do swojej godności, wartości jako dzieci Boże, ale mamy też różne funkcje odpowiedzialne. I przychodzi człowiek, który ma funkcję bardzo odpowiedzialną w charakterze religijnym, zwierzchnik synagogi. Taki proboszcz, przychodzi taki proboszcz, czy e, no, moim, czy w naszych kategoriach biskup, nie wiem. Trzeba byłoby sprawdzić też te różne funkcje. Wiadomo, byli arcykapłani, kapłani, ale jest zwierzchnikiem synagogi. Jest to ważna funkcja. I teraz tak. Myślę, że ten arcykapłan, ten najwyższy, najwyższy to taki papież. Zatem można gdzieś się dopatrywać tej hierarchii. Zatem, moi drodzy, przychodzi bardzo ważny co do urzędu człowiek. I co mógł zrobić Pan Jezus? Pan Jezus w swojej miłości miłosiernej mógł pstryknąć palcami i powiedzieć: wracaj do domu, twoja córka jest zdrowa. Żyje. Wszystko jest w porządku. Mógł? Oczywiście, ponieważ są i takie cuda, gdzie Pan Jezus uzdrawiał na odległość. Ktoś wrócił, I stało, i ktoś był zdrowy, i ktoś sobie uświadomił, że stało się to o tej godzinie, o której rozmawiał z Panem Jezusem. I moi drodzy, popatrzcie, co robi Pan Jezus. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za Nim. Idzie z Nim. Idzie do Jego domu. Przychodzi do Jego codzienności. Może w tym domu było posprzątane, a może nie. Może było pięknie, ładnie, a może tak średnio. Chociaż był zwierzchnikiem, to wiemy, że jest czasami różnie. Pan Jezus nie zwraca na to uwagi. On idzie do człowieka. On idzie między ludzi. On idzie do danej rodziny. On idzie do domu. Idzie do domu. Popatrzcie na bardzo ludzką postawę Pana Jezusa. I Pan Jezus pragnie przyjść dzisiaj do twojego domu. Nieważne, czy masz posprzątane, czy nie. Czy masz upieczonego placka, czy nie. Czy masz czym poczęstować, czy nie. Czy już zrobiłeś obiad, czy nie. To się nie liczy. Pan Jezus przychodzi do twojego domu. I to, czego pragnie, to chce się z tobą spotkać. Chce po prostu porozmawiać. Zwyczajnie. Jak człowiek z człowiekiem. Jak Bóg człowiek z człowiekiem. I moi drodzy, bądźmy otwarci dzisiaj na obecność Pana Jezusa w naszych domach. W jaki sposób? Gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was do rzeczy wyjątkowej. Dzisiaj zapraszam Was, yy, gromadzi nas się tutaj yy, kilka tysięcy, może nawet kilkanaście tysięcy osób, bo yy, czasami jest tak, że jedna rodzina czy kilka osób ogląda ten film, to rozważanie na jednym od odbiorniku, czy telefonie, komputerze, czy telewizorze, jeżeli jest to odpowiednie techniczne połączenie. I zróbmy, <laughs> moi drodzy, dzisiaj odwiedziny. Niech każdy z nas, z uczestników uczty przed śniadaniem, odwiedzi innych. A jak? Duchowo. Moi drodzy, zachęcam Was, abyście wedle oczywiście uznania i Waszej wolności pisali w intencjach komentarze, mogą być szczegółowe, mogą być ogólne. Proszę o modlitwę w intencji Panu Bogu wiadomej i to wystarczy. Napiszcie to w komentarzach i zachęcam wszystkich, abyśmy pomodlili się dowolną modlitwą w tych intencjach.
Kilkanaście tysięcy osób będzie się dzisiaj modliło za Ciebie, za Twoją rodzinę, za Twój dom. I w sposób szczególny przez tę modlitwę Pan Jezus będzie u Ciebie obecny ze swoją łaską. Dobrowolnie, ale zachęcam. Myślę, że jest to piękna inicjatywa, piękne dzieło. Ja również ze swojej strony obiecuję modlitwę w tych wszystkich intencjach, w tych wszystkich komentarzach. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, zapraszam do trwania w tym tygodniowym postanowieniu. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na wakacje z Maryją. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże. Do zobaczenia. Do jutra.